Witam serdecznie, akwarystyka domowa się kłania. A w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić nowe akwarium i pomówić troszkę o Molinezji, o czarnej Black Molly tak zwanej. Ja tutaj mam akwarium, które jest podzielone, jak widzicie. Tu jest młodzież, już sobie zaczęły tutaj parę sztuczek pływać, a tu są dorosłe osobniki. One trochę są przepłoszone z tego tytułu, że po prostu one niedawno tutaj wylądowały i tak nie do końca są jeszcze przyzwyczajone. Akwarium stoi u mnie w sypialni i powiem Wam szczerze, no człowiek tu przebywa tylko wtedy, kiedy idzie spać. No i one tak nie do końca są tutaj przyzwyczajone do mojej obecności, bo wchodzę tutaj akurat jak są pory karmienia. Black Molly, no Black Molly, Black Molly, chyba najładniejsza z takich Molinezji, to jest moja opinia, hodowlanych, bo jak wiecie, no Black Molly nie występuje w, w naturze. Jest to czarna Molinezja, bardzo ładna. No ja tu Molinezję trzymam na zasolonej wodzie. No Molinezja lubi zasoloną wodę. Oczywiście musimy pamiętać, że no nie będzie żyła w takiej zasolonej wodzie, w jakim jest trzymane akwarium morskie, utrzymywane akwarium morskie, ale lekko zasolona, czyli na każde tam pięć litrów wody małą łyżeczkę, przepraszam bardzo, małą łyżeczkę tutaj soli od herbaty na każde pięć litrów. Akwarium tutaj jest ogólnie dziewięćdziesiąt sześć litrów. Także no troszkę tutaj poszło i jak widzę, to bardzo dobrze się tutaj czują w tej zasolonej wodzie. Nie ma z nimi tutaj najmniejszego problemu. Bardzo fajne, naprawdę duże już egzemplarze są. Część tutaj odkupiłem od mojego kuzyna, część miałem tu swoich. No jest tu troszkę samców, troszkę samiczek. Na razie jest tutaj ich około dziesięciu i mimo, że nie widać, bo one, mówię, strasznie się płoszą z tego względu, no, że one troszkę przeszły, bo najpierw przeszły od z mojego kuzyna akwarium do mniejszego akwarium, do tej mojej czterdziestki piątki małej, potem znowu z kolei przeszły tutaj, no i takie, takie zawirowania troszkę były. Ale jak widzicie, no, bardzo chętnie żerują, nie ma tu problemu, jeśli chodzi o jedzenie. Jedzonko im tutaj akurat pasuje, podchodzą, podchodzą, jak się odsunę po prostu troszkę od tego, to wszystkie wyjdą. No, nie ma z tymi rybami tu na razie żadnych problemów, choć dwie mi się wypisały zaraz na samym początku, no ale myślę, że to był jednak stres dość duży związany właśnie z tą aklimatyzacją. Teraz już widzę, że już się wszystko unormowało, już jest ok. Temperatura, jaką tutaj mam, to jest dwadzieścia pięć stopni, woda tak właśnie troszkę zasolona.
Tutaj takie groty z kamieniami. No i oczywiście ten mech jawajski sobie tutaj też włożyłem. Z tej tylko przyczyny, gdy po prostu nie chcę stresować, bo na początku miałem zamiar właśnie tę molinezję tutaj przerzucać do tej przegrody i tu miała ona być jak gdyby no, na takim, no wyostrz się, na takim jak gdyby porodówce. Ale stwierdziłem, że jednak to jest też do tej ryby stres sama. No i doszłem do wniosku, że jednak zrobimy to sobie tutaj. Część, która się tutaj wykoci, to tu w tym małym, no takim można powiedzieć, zaułku mogą się pochować, bo mają tutaj naprawdę bardzo dobre warunki do schowania się. I nie będzie najmniejszego problemu. Zresztą tam już dwie odłowiłem. Podejrzewam, że jeszcze coś tam może być w tych tutaj chaszczach moich. Black Molly jak Black Molly. Bardzo ładna molinezja, jak już wcześniej wspomniałem, no mnie się podoba ona najbardziej. Najbardziej, których molinezji ja akurat no nie bardzo uważam, to są te żółtawe, takie nakrapiane, różnego rodzaju. Bardzo ładnie wyglądają molinezje żaglowe, no te naturalne, takie oliwkowe, zielone. Różnie na nie ludzie mówią, ja na nie zawsze na ogół mówię oliwkową molinezję, najbardziej właśnie zbliżona do naturalnej. No przepiękne te samce są, przepiękne, przepiękne, ładne, duże żagle mają. Ale powiedzcie sami, czy można odmówić jej piękności, zwłaszcza tym księżycowym molinezjom, które naprawdę są przepiękne. Ja tutaj mam taką parę e, fajną, ale jakoś powiem Wam szczerze, nie mam zamiaru e, tutaj jakiejś selekcji prowadzić, e, czy to ma być e, typowa tylko księżycowe, czy nie. One mają być Black Molly i to wszystko. Black Molly przede wszystkim. No i to jest akwarium typowo pod e, hodowlę uszykowane. Tu nie będzie żadnego innego gatunku, e, poza oczywiście tym ślimakiem. No ale myślę, że to im chyba nawet przysłuży się, gdyż postanowiłem wodę właśnie zasolić, a co do tego to niektóre gatunki raczej by no nie lubiały, nie lubiały. Myślałem na, na początku, że może tu jeszcze jakieś parkę gubiczków tutaj wsadzić, ale później zrezygnowałem. Molinezja potrafi być naprawdę bardzo wdzięczną rybą. Ona gdzieś tak mniej więcej do osiemdziesięciu młodych ona rodzi, ale no powiem szczerze, ja najwięcej jak miałem to około pięćdziesięciu, może, może pięćdziesięciu, nigdy tam nie starałem się tak liczyć, choć kiedyś jak byłem młodszy, młodszy, jak człowiek miał tam dziesięć lat, to się tak ekscytował, jak już molinezja się wykociła, te czarne rybki łyżeczką pomału się wybierało, bo to wiadomo, kotnik był w słoiku, bo w czym innym. Trochę roślinek, jakichś liści od roślinek rzuconych, żeby młode pouciekały, no bo jak się w nocy wykociła.
No to człowiek nieraz tam podchodził w nocy, patrzył, a może już, a może już, bo się człowiek przejmował tymi małymi, czy nie zeżre, czy zeżre. No teraz już mamy inne właśnie tego typu zbiorniki, gdzie tu no prawie stulitrowy zbiorniczek mogłem sobie śmiało postawić i on sobie tutaj stoi, nikomu nie przeszkadza. No w tamtych czasach raczej taki postawić zbiornik stulitrowy w mieszkaniu, no to byłby mały problem. W tej chwili akurat takich problemów nie ma. No i te molinezje, jak już się wykocą, no to one są znacznie większe już, no można zauważyć na pewno są dwa razy, a nawet nieraz trzykrotnie większe od gubiczków młodych, które też świeżo się wykocą. Tak samo są, no już można też powiedzieć, od mieczyków znacznie większe. No ale też znacznie mniej ich się rodzi. Ja myślę, że tak mi koło dwudziestu trzydziestu tak bez przerwy, jak już poszła w tarło i po wykoceniu się, no to jakieś takie trzydzieści sztuk, to była taka, można powiedzieć, dobra, dobry miod, dobry miod. I bardzo fajnie mi się wychowywały, bo żadna molinezja mi na ogół nie padała z młodych potomstw. W odróżnieniu od gubików, gdzie tam zawsze coś tam mi padło, gdzieś coś tam mi się z nimi stało. Molinezja raczej nie, raczej nie. Choć teraz zauważyłem, że strasznie trudno im no, dogodzić, no może nie dogodzić, co wyselekcjonować taką właśnie, która by była mocna, odporna. Mi się wydaje, że to jest wszystko po prostu poprzedzone na to, że to jest ten cały chów wsuwny, gdzie po prostu łączymy, no można powiedzieć, matkę z synem, syna z tam na przykład jakąś tam babcią, czy jeszcze inaczej. No i może to przez to osłabia troszkę ten gatunek, a raczej na pewno osłabia ten gatunek. Tu raczej one są pomieszane, bo przywiezione są i z Kościana, i tu z Leszna, i z Poznania są przywiezione. No to myślę, że nie powinno być tutaj żadnej tragedii między nimi. Molinezja lubi ciepłą wodę, lekko zasoloną i powtarzam, no nie sólmy tak jak akwarium morskie, no bo to się może skończyć tragedią. Molinezja bardzo lubi sól, ale bez przesady. Jest to ryba na ogół słodkowodna. Ja zawsze zasalałem, zawsze zasalałem tam, gdzie były molinezje, zasalałem, czasami popełniałem błąd, bo zasalałem tam, gdzie były glonojady, a to już nie bardzo, to już nie bardzo, nie bardzo. Chociaż no, glonojad też wszedł w tarło i też wychowywał młode, nawet w wodzie zasolonej, ale zauważyłem, że znacznie rzadziej to robił już, no i może to w jakiś sposób też szkodzić na młode właśnie glonojada. A tu właśnie jest typowe akwarium, dziewięćdziesiąt chyba pięć albo dwa litry, dokładnie już teraz wam nie powiem.
No, mają tutaj troszkę przestrzeni dla siebie. Jest tutaj chyba dziewięć sztuk bodajże. Mówię, one się tutaj, jak widzicie, strasznie tutaj się chowają, zestresowane, bo jestem przed akwariumem. Może jakbym dłużej przebywał w tym pomieszczeniu, tak co jakiś czas przychodził, no to podejrzewam, żeby się przyzwyczaiły. Aczkolwiek wszystko przed nimi, bo akwarium stoi niecały tydzień. Wodę wziąłem z akwariumu tysiąc litrów, trochę z czterdziestki piątki, przemieszałem. Jeden dzień to sobie tutaj wszystko filtrowało. No i po chyba dwóch czy trzech dniach już ryby tutaj wylądowały. Woda stara jest, woda nie jest tutaj nowa, praktycznie zero nowej wody. Jak już wcześniej wspomniałem, z tysiąca litrów spuściłem tutaj około dobrych dziewięćdziesiąt procent, resztę było wzięte z akwariumu, gdzie one przebywały, z czterdziestki piątki, którą akurat będę, no można powiedzieć, kasował. No czterdziestka piątka to nie jest już do mnie akwarium, to można powiedzieć, to jest taki nowy kotnik, o, wykotniczek taki, albo dla początkującego akwarysty takie akwarium. Molinezji nie chciałem męczyć w czterdziestu pięciu litrach, zwłaszcza, że po prostu no, nastawiłem się tutaj typowo na hodowlę ich, tych molinezji. Molinezje moje są dość bardzo duże, one, tylko dlatego, że ja, jak widzicie, tutaj dość dobrze je karmię. Dobrze je karmię, rano dostawałem taką, widzicie, tabletę. Przyjdę z pracy, dostawano ją tutaj trochę krylu, larwy komara, od czasu do czasu ochotki. No i dość ładnie one tutaj rosną. Pięć sztuk, które tutaj miałem na samym początku, no to one właśnie są z tej czterdziestki piątki wzięte, one tam no, pływały sobie bodajże jakiś miesiąc. No i tak troszkę podtuczyłem je, także one już mają, chociaż kamera może tego nie oddawać, no ale powyżej siedmiu centymetrów już mają te molinezje, dość dużych gabarytów są. Podejrzewam, że te samiczki mogą mi też tutaj bardzo ładnie się mnożyć, na co oczywiście liczę. Tutaj jak widzicie mech jest, no i tu właśnie te przepłoszone molinezje. Chociaż one trochę, mówię, tak się bardziej zawstydzają przed kamerą i przede mną. Tutaj jak widzicie ten mech jawajski, ja sobie specjalnie go tutaj rzuciłem. Mam nadzieję, że pomoże mi to. Chociaż nie zauważyłem, żeby one tutaj specjalnie jakoś żerowały na młodzieży. Na początku ta młodzież pływała z nimi tam, ale postanowiłem odseparować z jednego tylko względu, no żeby po prostu no nie było jakiejś tutaj tragedii, że te większe będą zjadały pokarm, a te małe nic. Te małe już też ładnie tutaj dorastają, nie ma ich tutaj za dość, ale jak widzicie tu już też stoi, wyłączyłem troszkę tutaj teraz natlenianie, bo powiem Wam szczerze, woda akurat tutaj miesza się, bo na dole ona nie jest obsilikonowana ta szybka i jest szpara taka, gdzie się żwirek, widzicie, przedostaje i woda tak samo się przedostaje. Od czasu do czasu, aby tylko włączam po prostu ten dotleniacz, żeby zamieszać tą wodę.
I myślę, że to jest fajne rozwiązanie właśnie na takie akwarium, e, mini hodowlę taką właśnie e, wydzieloną. Tu jest jakieś około dziesięć litrów, może troszkę więcej, takie oddzielone akwarium. A akwarium było e, przedzielone jeszcze, tu była szybka i tu była szybka i to kuzyn to akwarium kupił e, od e, gościa z Poznania, który miał właśnie hodowlę pielęgnic. No i ja postanowiłem właśnie te dwie tutaj e, poprzeczki, e, które jeszcze były, wyciąć i zostawić sobie tą ostatnią. Właśnie tą ostatnią na młodzież. Na młodzież, na taką można powiedzieć porodówkę, tak żeby one po prostu tutaj miały swobodę. Można, molinezję ja bym raczej oddzielał od, od właśnie starszych osobników, zwłaszcza właśnie w takich hodowlanych, z tego tylko względu właśnie, że nie tylko dlatego, że duże osobniki zagrażają im, ale też z tego względu, że no, no nie nadawają się najeść młodym. Młode gdzieś tam ucieka, gdzieś tam się chowa, a tak mają tam po prostu u mnie tutaj swobodę pływania. Także naprawdę zachęcam do hodowli molinezji, zwłaszcza Black Molly, bo no jest to ryba naprawdę bardzo wdzięczna, bardzo fajna. Jeśli się do Was przyzwyczai, to naprawdę już te tutaj osobniki niektóre, jak ja tutaj wkładam tą tabletkę, to te bardziej bystrzejsze już mnie tam po pazurkach moich skubią. Bardzo fajne naprawdę to jest takie klimatyczne, można powiedzieć, akwarium. I myślę, że tutaj już żadnych innych ryb nie będę wpuszczał. Może pomieszam jeszcze troszkę z samcami tutaj, bo troszkę za dużo mam ich tu, a troszkę za mało samic, ale póki co na pewno innego gatunku tutaj rybki no, nie będziecie widzieć. To wszystko, co dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć. Jak jakieś pytania, to proszę o komentarze, na pewno pod każdym komentarzem odpowiem. Także do usłyszenia, do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich, cześć.